Dzień dobry, <laughs> to ja, Ula Pedantula. Słuchajcie, sprawa jest następująca. Pewnie każdy z Was zna taką historię, że mop się wala po łazience w wiaderku, gdzieś tam urzęduje. Albo że odkurzacz na środku pokoju gdzieś tam skitrany. Albo na przykład, że w wiadrze takie mokre ściereczki dosychają, ale niekoniecznie dosychają i to jest wszystko obrzydliwe. Bo prawda jest taka, że planując mieszkanie, bardzo rzadko myślimy o tym, gdzie będziemy chowali mop, odkurzacz, deskę do prasowania, ściereczki, żelazko i różne inne tego typu rzeczy. Jak widzicie, nie jestem dzisiaj w swoim domku. To zdecydowanie nie mój domek. To dom Ludki, z którą, jak wiecie, pracuję przy Pedantuli. Ludka jest wspaniałym skarbem, ale niestety ma starą szafę, a w starej szafie ma pochowane różne, no może nie trupy, ale rzeczy, które na to miano prawie zasługują. Natomiast chodzi o to, że chcę Wam dzisiaj pokazać na przykładzie szafy Ludki, że nawet ze starej szafy, a może taką macie, można zrobić bardzo sprytny, elegancki schowek na szczotki i tego typu historie. Ale nie wykorzystamy całej tej przestrzeni. Nie, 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 nie. Wykorzystamy tylko połowę. Zobaczcie, w tej szafie jest trochę tego, trochę tamtego i właśnie takie składowisko, które wszystko oczywiście się mieści na podłodze. To jest normalne, no bo nie ma tego gdzie powiesić z wyjątkiem deski do prasowania. Natomiast e, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że zbieramy w jednym miejscu wszystkie rzeczy, które muszą się znaleźć w takiej gospodarczej szafeczce. Włóżcie tam tak deskę do prasowania, żelazko, odkurzacz, worki do odkurzacza, ścierki, mopy, miotły, zmiotki, wszystko to, co chcielibyście w takiej szafce mieć. Zobaczcie, ile to zajmuje miejsca, tak? Pomierzcie to sobie. Ja sobie zmierzyłam, że w moim przypadku na przykład szerokość mojej bardzo dużej deski do prasowania plus szerokość mojego odkurzacza to jest czterdzieści pięć centymetrów, czyli czterdzieści pięć centymetrów spokojnie mi wystarczy na to, żeby się zmieścić. Natomiast u Ludki zrobimy to na pół, dlatego że ta szafa idealnie się tak podzieli nam na pół i tak właśnie będziemy to robić. Więc wymierzamy sobie, ile nam zajmie odkurzacz plus deska do prasowania na szerokość, bo to będzie stało na podłodze, a całą resztą pójdziemy już do góry. A jak to zobaczycie za chwilę. Wychodzę teraz po moją skrzyneczkę z narzędziami i będziemy działać. No dobrze, zanim też to wszystko sobie poskładacie, to poszukajcie jakichś sposobów na optymalizację, bo zobaczcie na ten przykład. Tu mamy o, wiadro starego typu. I to wiadro, będę je teraz mierzyć, ma dwadzieścia trzy centymetry wysokości. Ciężko takie wiadro gdziekolwiek jest zmieścić, ale zobaczcie, tutaj zrobimy szybką przebierkę. Mam wąską półkę. Proszę. I na trzynastu centymetrach zmieściłam cztery wiadra, bo to są wiadra składane. Więc poszukajcie sobie takich rozwiązań, które będą dla Was najwygodniejsze, żeby tą przestrzeń, nawet jeśli macie sporą, zoptymalizować. Jak ja zmieściłam na takiej przestrzeni cztery wiadra? Na dobry początek trzeba tą szafę całkiem opróżnić.
Ha! Więc sprawa polega na tym, że będziemy tą szafę przedzielać. Przedzielać ją będziemy taką dwunastomilimetrową płytą zamówioną w tym celu w supermarkecie budowlanym. Panowie zrobili mi od ręki. Płyta jest ze sklejki, bo tutaj nie musi być jakiegoś Rolls Royce'a, nie wiadomo jakiego, ale możecie to zrobić w białej okleinie, możecie to zrobić w jakiej tylko chcecie formie. Um, ta będzie na pewno idealnie wymierzona, ponieważ pierwszą zamówiłam o trzy centymetry za krótką i <laughs> musiałam wracać i ta na pewno będzie dobra. A teraz idę po piłę, bo muszę na dobry początek pozbyć się tego drążka. Problem z drążkiem polega na tym, że nie da się go wyjąć w żaden sposób, ponieważ jest zrobiony naprawdę porządnie. No to idę po piłę. Tadam! Przyniosłam znacznie więcej niż tylko jedną skromną piłę, dlatego że mam tu młotek, wiertarkę, wkrętarkę, o, tu mi się jeszcze zaplątał koszyczek, e, i różne inne rzeczy, których będę używać, ale to Wam będę zdradzać po kolei. Na dobry początek przepiłowujemy, och Boże, piękna, śliczna nowa piła. Przepiłowujemy yy, drążek. Tak lubię! Człowiek demolka. Dobra, piła idzie tu, a ja bawię się dalej. Sprawdzę, czy moja przycięta deseczka na pewno dobrze tutaj będzie pasowała. Zobaczcie. O, troszeczkę może jest pół centymetra za krótka, ale to mnie szczególnie jakoś nie martwi. Na szerokość jest dobrze i na długość też damy radę. Dobra, to teraz sytuacja wygląda tak, że my tą deseczkę będziemy mocowali za pomocą dwunastomilimetrowych śrubek, które gdzieś tu mam. <laughs> Proszę, śrubki mają dwanaście mililitrów. Wiecie już, o czym myślę, myślę o tym zimnym piwie, które wypiję, jak skończę tą robotę. Um, mają dwanaście milimetrów, mimo że płyta też ma dwanaście milimetrów, ale one mają dwanaście milimetrów już z tą główką, czyli z tą częścią, która się w płytę nie wkręca. W związku z tym a, nie przebiją się na wylot płyty. O, zobaczcie. One mają w całości dwanaście, a wejdzie tak naprawdę dwie trzecie. Ale żeby to wszystko ładnie wyglądało i żeby się potem przed Ludką nie wstydziła, że zrobiłam jej badziew w szafie, mam takie oto, wiecie co, ja nawet nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ale to chyba bez znaczenia, bo to jest napisane po niemiecku, więc um, e, <laughs> e, będę sobie tutaj wkręcała, o, i tak o, i a zresztą zobaczycie. Jesteście gotowi? Ja nie, ale zobaczymy, jak wyjdzie. W końcu to nie moja szafa. Ha! Góra przypięta, to jeszcze tylko dół.
To jest rurka. I tą rurkę będziemy instalować tutaj, dlatego że na tej rurce będą wisiały koszyczki, a w koszyczkach różne praktyczne rzeczy. Więc, żeby rurka mogła być odpowiednio obciążona, to muszę ją odpowiednio przykręcić, czyli będę wiercić w ścianie. Ale zanim wywiercę, to sobie tak na oko, bo wiecie, że ja lubię pracować na oko, narysuję, gdzie mam nawiercić. Tu jest raz, tu jest dwa, a tu jest trzy. I teraz takie rzeczy, takie systemy, nie ma żartów, wieszamy na porządnych kołkach przeznaczonych do takiej powierzchni, w jakiej wiercimy. Ja mam tutaj cegłę, przynajmniej taką mam nadzieję, i mam do niej odpowiednie kołeczki, które to kołeczki będę wbijać w ścianę. Ale zanim gdziekolwiek, kiedykolwiek będziecie coś wiercili w mieszkaniu, którego nie znacie, to musicie sobie kupić takie urządzenie, które nie jest bardzo drogie i które jest detektorem tego, czy w środku jakieś są kable, bo gdybyście się wwiercili w kable, to by mogła być ostatnia rzecz, którą się wwiercicie. Tego byśmy nie chcieli, więc teraz w tym miejscu, gdzie będę wierciła, sobie robię takie coś. O, przejeżdżam. I jak nie piszczy, to znaczy, że tego przewodu tam nie ma. Dobra, i trzecie tu. Ale żeby Wam udowodnić, że to działa, to poszukamy jakiegoś miejsca z przewodami, żeby sprawdzić, że na pewno działa. Tu jest włącznik. Zobaczcie. Tu musi być jakiś przewód. Albo od dołu. O, widzicie? <laughs> I to mówi, że w tym momencie jest przewód, więc tu nie wierćcie. A tu nie ma przewodu? Nie ma, bo instalacja jest pociągnięta dołem. Więc skoro już jestem pewna, że nie zabije mnie tam żaden prąd, to będziecie się teraz śmiali. Kupiłam to kiedyś mężowi na gwiazdkę. To było wiele lat temu. Stała nieużywana do dzisiaj. Śrubka ósemka. Wiertełko też ósemka. E, aha, pewnie znacie ten patent, żeby tu sobie zrobić taki rożek z karteczki, e, ale ja tu i tak będę musiała odkurzyć po tym, co tu już zrobiłam, więc nie będę się już bawić w drobiazgi. No dobra, wywiercone. To teraz kołeczki. Dobra, mamy przestrzeń podzieloną na dwie części. Tu będzie część szafowa, tu będzie część e, ta składowiskowa. Czy nie mam problemu z trzymaniem mokrego mopa tutaj? E, nie mam, bo nie będę tu trzymać mokrego mopa, tylko wysuszonego takiego już elegancko. I teraz zobaczcie, to jest taki prosty system wieszaczków, szufladek, czy tam jak to zwie to, że sobie na kręgosłupie mocujemy, o, Bardzo wygodne pojemniki, w których na przykład idealnie zmieszczą się płyny do czyszczenia albo różne takie inne tego typu o, ceregiele. Zobaczcie, możecie to sobie wieszać w dowolnym miejscu, regulować, zmieniać, więc to jest w ogóle super rozwiązanie. A teraz jeszcze parę drobiazgów i wszystko będzie gotowe. Nowa szafa zasługuje na nową zawartość. Wszystkie akcesoria, które tutaj widzicie, to są rzeczy z firmy York. I całą kompletną listę tego wszystkiego, co tutaj mam, znajdziecie w opisie tego filmu. Między innymi na przykład ten mop, który dzięki takiej sprytnej końcówce, która się nie tylko obraca, ale jest też trójkątna, dociera w każde nawet najbardziej, najtrudniej dostępne miejsce. Zobaczcie. Po kolei oprowadzam Was po mojej szafce. Tu na uchwytach do grabi, bo to są takie <laughs> ogrodowe uchwyty, wiszą mopy, wiszą e, wszystkie rzeczy, które mają drążek. Tutaj trzy złożone wiadra zajmują tyle miejsca co nic. Tutaj e, obszar toaletowy, ręczniki papierowe oraz e, papier. Tu mamy z tyłu e, gąbeczki, myjki, to są moje ulubione, e, ściereczki, worki do odkurzacza, rękawiczki, e, wszystkie środki czystości, szczoteczkę, o na przykład w pepitkę, gdybyśmy sobie coś chcieli poszorować, zmiotki i nawet rolka do ubrań, żeby była pod ręką. Tu z kolei rura od odkurzacza, mamy tutaj też deskę do prasowania. Ludka ma akurat maleńką, ale możecie też sobie kompletnie tutaj wstawić bez problemu większą, tylko wtedy trzeba rurę gdzieś indziej przewiesić. <laughs> Zobaczcie, tutaj z kolei na zwykłym sznurku zawiesiłam takie ściereczki. One są takie niby jednorazowe, ale tak naprawdę wielorazowe. Jak się je fajnie wysuszy, uniwersalne do wszystkiego. Tak sobie zerwałam, to teraz złożę ładnie i <laughs> schowam na półeczkę. E, wszystko tu się mieści, żelazko ma swoją własną półkę, myjka do okien ma swoje własne uchwyty, jedną ręką tak się zawiesza ściereczki na uchwycie, tu wszystko się mieści. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. No i zmieściło się nawet pełnowymiarowe wiadro do mopa, takie, żeby tego mopa wycisnąć. Obok odkurzacza jest wszystko. A tutaj pięknie poukładane ubrania na nowiutkim drążku. Powiem Wam szczerze, patrzę na tą szafę z dumą. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żeby wygospodarować swoje czterdzieści pięć centymetrów i zrobić sobie coś takiego w Waszym domu. Bardzo gorąco Was do tego zachęcam, bo zobaczcie, pół godzinki roboty, zniszczona fryzura, kompletnie rozmazany make-up, ale ile satysfakcji.
Nie ma miękkiej gry. A było siedzieć za biurkiem w korporacji, naprawdę. Tak miałam dobrze zapowiadającą się karierę. A gdzie moje trójkąciki? Nie mam więcej? Ile ich było? Dziesięć. Zużyłam.